Czy wiedzieliście, że na naszej planecie było już pięć końców świata? Ogromnych katastrof, które niemal całkowicie, doszczętnie zniszczyły życie na Ziemi. Czterokrotnie źródłem apokalipsy były erupcje superwulkanów. Ze spękanej skorupy wylewała się lawa. Do atmosfery dostawały się gazy cieplarniane i pyły, co zmieniało ziemski klimat. Podczas jednego z wielkich wymierań było tak gorąco, że wody oceanów nagrzały się do nawet trzydziestu ośmiu stopni na plusie. Moglibyście wziąć w nich gorącą kąpiel. Za piątym wielkim wymieraniem w naszą planetę uderzyła dwunastokilometrowa asteroida. Pędziła sześćdziesiąt razy szybciej niż prędkość dźwięku. Siłę eksplozji wyliczono na ponad sto trylionów ton trotylu. Krater miał ponad sto osiemdziesiąt pięć kilometrów. Gdyby ta sama asteroida uderzyła dziś w Radom, to krater sięgnąłby na północ do Warszawy, a na południe do Kielc. Przez to uderzenie sprzed sześćdziesięciu milionów lat z Ziemi bezpowrotnie zniknęły trzy czwarte wszystkich gatunków, w tym dinozaury. Ale po każdym wielkim wymieraniu przychodziło wielkie odrodzenie. Wymarłe gatunki dawały miejsce nowym, takim jak na przykład my. I odkąd to my, ludzie, pojawiliśmy się na planecie, skupiamy się głównie na niespełnionych przepowiedniach. Nostradamus, kalendarz Majów, szumnie zapowiadane przebiegunowanie Ziemi i całkowite zaćmienie księżyca. Tak miały wyglądać nasze końce. Ale pewnego dnia któraś z przepowiedni się spełni, bo przecież nic nie trwa wiecznie. Życie ludzkie, nasza planeta, wszechświat, wszystko ma swój koniec. No, może oprócz półprostej. Jak daleko nam do końca świata? Jeśli mierzymy tym, to niedaleko. Na potrzeby sytuacji przyjmijmy, że jest to zegar zagłady. I że północ na tym zegarze to koniec ludzkości. Dziś wskazuje dwudziestą trzecią pięćdziesiąt osiem i dwadzieścia sekund. Nie wyznacza dokładnej daty końca cywilizacji, ale pokazuje, że jesteśmy bardzo, bardzo blisko. Scenariusze apokalipsy znacie sporo. Bastion, Jestem legendą, Epidemia, nawet seria Resident Evil i The Walking Dead. W nich wszystko kręci się wokół plagi. A mówię o tym dlatego, że patogeny nieraz wybijały całe gatunki. Choroba nazywana zespołem białego nosa potrafi zabić osiem na dziesięć nietoperzy hibernujących się w skażonej jaskini. Z kolei chytriomykoza doprowadziła do wyginięcia wielu gatunków płazów w Ameryce Środkowej.
Nosicielem obu patogenów byli ludzie, konkretniej podeszwy ich butów, na których przenosili zarazę. Zdarzało nam się też nieumyślnie zmienić cechy jakiegoś patogenu i na przykład podkręcić jego osiągi. Grupa australijskich naukowców zmodyfikowała wirusa ospy u myszy tak, że stał się śmiertelny nawet u szczepionych i naturalnie odpornych myszy. Wystarczył przypadek, by zabić kilka gryzoni. Taki potencjalnie śmiertelny patogen może powstać naturalnie i trafić na podatny grunt. Może też zmutować albo zostać stworzony w laboratorium i wypuszczony na wolność. Specjalnie, albo wiecie. To oczywiście nie musi być patogen. Mówiąc o końcu ludzkości, zawsze musimy mieć na uwadze to, że ludzkość w pogoni za wiedzą, rozwojem technologii bądź nauki zawsze może stworzyć coś, co zniszczy życie na Ziemi. Naukowcy już kiedyś martwili się, że pierwsze badanie nuklearne może spowodować zapłon atmosfery. Że uruchamiając wielki zderzacz hadronów stworzymy czarną dziurę. Te obawy nie miały zbyt wielu podstaw naukowych, ale pojawiały się nawet wśród badaczy. A co dopiero wśród zwykłych ludzi. Szczepionki, pięć G, Tomasz Hajto. Wszystko może być narzędziem w rękach iluminatów albo masonów. Szczególnie zdobycze technologii. Co by było, gdyby sztuczna inteligencja stała się zbyt inteligentna? Przewyższyłaby nas absolutnie we wszystkim. Nie tylko w matematyce i obliczeniach, ale też kreatywności, mądrości, umiejętnościach społecznych, intuicji, manipulacji i pamięci. Superinteligencja patrzyłaby na nas i nasze najtrudniejsze, największe problemy, tak jak my patrzymy na tego psa. Stephen Hawking, Bill Gates, Elon Musk uważają, że jeżeli superinteligencja wpadłaby na to, że ludzkość to dla niej przeszkoda, to wpadlibyśmy w niezłe kłopoty. dwa tysiące jeden Odyseja Kosmiczna, Mass Effect, Terminator, Matrix. Myślę, że wiecie, o co chodzi. Zresztą maszyny, by zniszczyć ludzkość, wcale nie musiałyby być do nas wrogo nastawione. W końcu my, kiedy budujemy autostrady, wcale nie zastanawiamy się nad czymś tak małym jak los mrówek. Roboty mogłyby zachowywać się tak samo wobec nas. Zużyć całą czystą wodę, zanieczyścić atmosferę, zniszczyć pola uprawne, by budować swoje klony i wcale nie oglądać się na nas i nasze potrzeby.
Ale to nie jedyne scenariusze końca ludzkości. Możliwe, że po prostu zrobi nas się za dużo. W tysiąc osiemsetnym roku było nas miliard. sto trzydzieści lat później dwa razy więcej. Dziś ponad siedem miliardów, a w dwa tysiące setnym roku przybędzie kolejne cztery miliardy. Wykorzystywanie zasobów planety tylko rośnie, a przecież te zasoby są ograniczone. Pewnego dnia może ich po prostu zabraknąć, albo mogą być zbyt trudne do uprawy czy wydobycia. Możliwe, że braknie nam też miejsc do życia. Temperatura na świecie rośnie. To oznacza więcej susz i podnoszenie się poziomu wód. Przy wzroście temperatury o dwanaście stopni Celsjusza połowa Ziemi nie będzie nadawała się do zamieszkania. Będzie tam po prostu za gorąco. Ludzkość będzie musiała żyć w dzisiejszych strefach polarnych albo w górach. osiem z dwunastu stopni osiągniemy w dwa tysiące pięćsetnym roku. Apokalipsa klimatyczna? To jest możliwe. Ale wróćmy na moment do zegara zagłady. Ten oprócz wskazywania, jak blisko końca jesteśmy, zwraca też uwagę na to, że to my, ludzie, również jesteśmy dla siebie zagrożeniem. Być może nawet największym ze wszystkich innych. Przesuwanie się wskazówek tego zegara ma zawsze związek z aktualną sytuacją polityczną na świecie. Przybliżał się do północy, gdy Stany Zjednoczone i Związek Radziecki testowały broń termojądrową. Oddalał, gdy upadał mur berliński. Dlatego każda opcja, o której wspomniałem do tej pory, może być pretekstem do wojny. Może nawet być wykorzystana jako broń masowego rażenia. Mowa o biotechnologii czy sztucznej inteligencji. Istnieje teoria, która sugeruje, że każde inteligentne życie we wszechświecie doprowadza do własnej zagłady. Że rozwój technologiczny na pewnym etapie prowadzi do samozniszczenia i być może dlatego kosmos świeci pustkami. Możliwe, że zanim tu się pojawiliśmy, jakaś cywilizacja zdążyła powstać, rozwinąć się i unicestwić. I że my, ludzie, pójdziemy w jej ślady. Ale przyjmijmy, że nic nam nie grozi, bo każdy pretekst do wojny zgasiliśmy prostym i skutecznym X D. Pokonaliśmy też zmiany klimatu, patogeny nas nie dotykają, a sztuczna inteligencja przynosi nam kapcie. Wtedy wchodzi ona, cała na biało, matka natura. W ciągu najbliższych kilku tysięcy lat może wybuchnąć super wulkan w parku Yellowstone. Nie szukajcie go na zdjęciach. Jest płaski. Wszystko co złe dzieje się pod ziemią. Nie wiemy, ile jest superwulkanów na świecie, ale wiemy, że prędzej czy później jakiś na pewno da o sobie znać. I że może rozpocząć kolejne wielkie wymieranie gatunków.
Kres naszego życia może też przyjść z kosmosu. Asteroidy nieraz uderzały już o Ziemię. Ta najpopularniejsza wisi nad nami i budzi do życia wilkołaki, romantyków oraz kosmonautów. Księżyc powstał w wyniku kolizji między młodą Ziemią a planetą wielkości Marsa jakieś cztery i pół miliarda lat temu. Planeta o nazwie Tea uderzyła w Ziemię, uległa zniszczeniu i wyrzuciła część swojej masy wokół Ziemi, tworząc pierścień materii, który później skumulował się, tworząc naszego satelitę. Stephen Hawking w książce Krótkie odpowiedzi na wielkie pytania uznał zderzenie z asteroidą za największe zagrożenie dla naszej planety i uzasadnił to w prosty sposób matematyką. Asteroidy tak duże, by mogły unicestwić życie, uderzają w naszą planetę co sto milionów lat. Ostatnie uderzenie miało miejsce w czasach dinozaurów sześćdziesiąt pięć milionów lat temu. Jesteśmy na sto procent, dobra, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent pewni, że Ziemia zostanie uderzona przez asteroidę. Nie wiemy tylko kiedy. A jeśli nie to, to kosmici. Mogą nas zaatakować, by eksterminować, zniewolić, ukraść zasoby, zaszczepić, budować maszty sieci siedem G, bądź po prostu zniszczyć planetę. A nawet jeśli poturbowani jak Rambo w Rambo pokonamy wszystkie przeszkody, rozwiniemy międzygalaktyczne imperium i ogarniemy, jak buduje się miecze świetlne, to i tak, jak wspomniałem na początku tego odcinka, wszystko musi mieć swój kres. Nawet wszechświat. Są dwa scenariusze. Wszechświat ciągle się rozszerza. Pewnego dnia ilość materii może być tak duża, że grawitacja zatrzyma jego ekspansję i doprowadzi do kolapsu. Wszechświat zacznie się wtedy kurczyć, aż do rozmiaru sprzed wielkiego wybuchu. Druga opcja to wieczna ekspansja. Za biliard lat, długo po tym jak Słońce i podobne do niego gwiazdy się wypalą, pozostaną tylko czarne dziury, gwiazdy neutronowe oraz wystygłe białe i czerwone karły. Czarne dziury będą pożerały wszystko, ale nawet one znikną. Proces ten zajmie dziesięć do potęgi dziewięćdziesiątej ósmej lat. Później wszechświat będą wypełniały jedynie elektrony, pozytony, neutrina i fotony o bardzo małej koncentracji. We wszechświecie po prostu braknie miejsc do życia. Czyli za dziesięć do potęgi dziewięćdziesiątej ósmej na pewno wyginiemy. Na szczęście mamy jeszcze trochę czasu, by dorosnąć. Karol Kania, oglądałeś iWiesz, a w kolejnym odcinku sprawdzę, co stanie się z Ziemią, jeżeli zmienimy jej rozmiar. Na taki, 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 nawet sto razy większy. Dlatego subskrybuj.
Mamy jeszcze czas, mamy go dość, mamy go wciąż, mamy jeszcze wciąż czas, by dorosnąć. Póki co, pozwól jeszcze mi, jeszcze trochę Jeszcze jakiś czas, daj mi być małym chłopcem. Mamy jeszcze.